Siema, tutaj ja, wkurzony Mixel. I dzisiaj prezentuję wam oto takiego Mixela, chyba najlepszego, jakiego zbudowałem. Prawie najlepszego, bo Lord istnieje. Chyba wiecie, kto to jest. I sam w sobie Jożin z bażin. Jego imię to Jożin. Czego się spodziewaliście? Jak wygląda? No na pewno jest zielony, to widać. Dobra, zacznijmy od jego nóg. Otóż nogi zbudowałem w miarę fajne nogi. Użyłem elementów zębów jako takich pazurów i wygląda to nawet fajnie. Ogólnie nogi są takie masywne, co jest fajne i takie długie. Bo ja sobie wyobrażam Jożina z bażin, że właśnie miałby takie długie nogi, aby się wspinać w ogóle na drzewa i na kamienie, żeby dorywać swoje ofiary czy coś tam. No i co, nogi tyle wyrastają mu jakieś krzewy, bo jest na bagnie, to przecież to logiczne.
Logiczne to jest.
I pójdźmy do głowy, czyli zęby 3, bo tyle mu wystarczy. Kość, którą można mu wyciągnąć, tylko ja nie będę wyciągał, bo nie chcę zepsuć tego miksela. Ale da się, na spokojnie, o. No, można mu dać, nawet łatwo to się robi, tak więc taka funkcja zabawowa. Ma trzy oczy, dwa wkurzone, a pewnie ktoś mu wszedł na bagno i się zdenerwował chłop. Ja bym się wkurzył, jakby mi człowiek wszedł na bagno. Jedno takie oko takie,
Cześć.
takie, a te dwa takie są takie.
Ale zabiję cię, kurwa, tym Jorinem.
Ręce klasyczne, jakby nie wiem co chcecie, mogą się ruszać w bok, w tył, coś tam. Tutaj dałem mu takie też elementy liści, żeby widać było, że jest porośnięty. Z tyłu wygląda tak, nie wiem kogo to obchodzi. No i tutaj dałem mu gniazdo, bo jakaś sówka widać, że sobie zrobiła na jego głowie gniazdo i w sumie tyle. Jakby uważam, że fajnie to się komponuje. I to jest cały Jożin z bażin. Jak wam się podoba, napiszcie w komentarzu, na pewno przeczytam. No na pewno, w sumie czemu miałbym nie przeczytać, no. Ostatni macie luk na jego mordę, bo pewnie wam się będzie śnić po nocach. Jeszcze bliżej, bliżej.
Jeszcze bliżej.